Siemano, siemano, witam po dłuższej przerwie, nie gdzie indziej jak na kanale Gruby Kupon. Na wstępie tutaj z mojej strony jak zawsze standardowa prośba o zostawienie kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie tego kanału, dzięki czemu cały projekt może się rozwijać. Mamy marzec, nowy miesiąc, więc oczywiście lecimy z kolejnym materiałem i z kolejnym filmem, który powstaje w ramach współpracy z Betclickiem. Zanim przejdziemy jeszcze dalej, przypominam, że hazard w Polsce jest dozwolony z legalnych źródeł dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Jeśli chodzi o luty i o typerską batalię, no to mocno tutaj daliśmy dupy. Niewątpliwie poprzedni miesiąc był najgorszym dotychczas. Niemniej jest tutaj marzec, także próbujemy dalej, ale jeżeli, chciał, jeżeli chciałbyś się pośmiać z naszych, z naszych wyborów, to myślę, że jesteś w bardzo dobrym miejscu. Betclic z kolei tutaj wychodzi naprzeciw takim kiepskim wyborom, albo i dobrym, i zwraca kasę za pierwszy ewentualnie przegrany zakład. Jest to oczywiście oferta skierowana dla osób, które jeszcze takiego konta nie mają, więc jeżeli by chciał, byś chciał takie założyć, to wystarczy wpisać podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i promocja będzie aktywna. Następnie wystarczy zawrzeć pierwszy kupon za maksymalną kwotę pięćdziesiąt siedem złotych i jeżeli coś po drodze się zesra, Betclic zwraca pięć dych na saldo główne. Oznacza to, że zarówno w przypadku wygranej, jak i przegranej nic więcej nie trzeba obracać, kasa jest twoja i można ją wypłacać. Po więcej szczegółów standardowo odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i oczywiście jeszcze konkurs, standardowo pięć dych do wygrania. Przepraszam, co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Niceą a P S G. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli taki standardzik i tutaj wygrywa zawsze jedna osoba, która poprawnie wytypuje dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. To też taki standardzik. No a teraz zapraszam do zobaczenia naszych kuponów. Ode mnie na dzisiaj trebel, kurs dwa siedemdziesiąt sześć ze stówki dwieście czterdzieści dwa złote na kuponie. Pierwsze zdarzenie Bayern Monachium gra z Bayerem Leverkusen. Powinno to być bardzo ciekawe meczycho. Stawiam tutaj na co najmniej jedną bramkę ze strony gości. Jeśli chodzi o ofensywę Apelkarza, są oni w niewątpliwie dobrej formie. Ostatnio nastukali na przykład w B V B pięć brameczek w wyjazdowym spotkaniu. Myślę, że tutaj również będą mieli swoje okazje, tym bardziej, że Bayern bez Neuera nie jest aż takim monolitem w defensywie. No i mają jeszcze tutaj mecz w środku tygodnia z Salzburgiem, bardzo ważny w Lidze Mistrzów. Myślę, że tutaj jedna bramka ze strony gości jest jak najbardziej w zasięgu. Drugie zdarzenie, Lausanne gra z Zurychem. Stawiam tutaj na y, zwycięstwo Zurychu bądź remis i powyżej półtora gola. No tutaj w poprzednim, w poprzednim, w poprzedniej kolejce Zurych grał również na wyjeździe z przedostatnią ekipą, tam kurs na ich zwycięstwo oscylował w okolicach dwójki i tamten mecz po prostu wygrali zero do dwóch. Tutaj myślę, że kursy również są delikatnie zawyżone na gości. Myślę, że dwie bramki są jak najbardziej do, do, tutaj do zrobienia i w mojej opinii to goście tutaj są faworytem i co najmniej remis powinni tutaj wywalczyć. I ostatnie zdarzenie, Real Madryt z Realem Sociedad, stawiam tutaj na poniżej trzy i pół gola. Obie ekipy nie strzelają zbyt dużo bramek ostatnio.
Tym bardziej, że Real czeka bardzo ważny mecz w środę, w środę, w, w środku tygodnia z P S G. Myślę, że tutaj nie będzie dużo, dużo goli i trzy to takie maksimum po kursie jeden czterdzieści dwa jak najbardziej mi tutaj do trebla pasuje. Tak wygląda mój kupon, no i powodzonka.
Cześć, z mojej strony dzisiaj dubel na Bundesligę i Premier League w pierwszym meczu. Hertha Berlin gra z Eintrachtem Frankfurt i gram tutaj B T T S-a. Hertha Berlin co prawda nie strzela ostatnio za dużo, ogólnie grają bardzo słabo, jednak teraz trafia im się rywal, który lubi strzelać, ale też lubi tracić. Eintracht Frankfurt przyjeżdża do Berlina, no i zapewne liczy na trzy punkty, no ale czy będzie łatwo? Nie sądzę. Hertha w końcu musi się nieco podnieść, musi zacząć wygrywać, musi przede wszystkim zacząć zdobywać gole, ma ku temu zawodników, no i pytanie, czy będą coś w stanie z tego wycisnąć. Moim zdaniem w końcu się trochę przełamią, no i gole z obu stron są tutaj jak najbardziej prawdopodobne. Drugi mecz to Premier League. Liverpool gra z West Hamem i gram tutaj gola West Hamu, który lu-, bardzo, ale to bardzo lubi postawić się Liverpoolowi, bardzo oni lubią przyjąć tam defensywną taktykę, no i zwykle ona przynosiła dobre rezultaty. Sięgam pamięcią do meczu, kiedy West Ham wygrał, jeśli dobrze pamiętam, trzy do dwóch, no i naprawdę taktyka West Hamu na to, żeby kontrować, kontrować, jeszcze raz kontrować, była bardzo dobra, przynosiła duże, wymierne korzyści, przede wszystkim przynosiła bramki, więc moim zdaniem również i tym razem West Ham się na to nastawi i zdobędzie minimum jedną bramkę przeciwko Liverpoolowi. Z tych dwóch zdarzeń kurs ogólny dwa siedemdziesiąt siedem, więc za standardową stówkę do wygrania jest dwieście czterdzieści trzy złote i siedemdziesiąt sześć groszy. Dzięki.
No i jeszcze na zakończenie standard, standardowa męczy była. Pamiętajcie, abyście robili własne analizy, grajcie na tyle, na ile pozwala Wam Wasz budżet i przede wszystkim coś się nie podoba, olewajcie, sami widzicie, jak to kiepsko tutaj idzie. Raz się przegrywa, a raz się przegrywa. Trzymam oczywiście kciuki za wszystkie Wasze kupony, bądźcie zdrowi i widzimy się już jutro na kolejnym materiale. Siemano!